Cześć obywatele. Dzisiaj będzie dłuższy odcinek. Tako, nie będzie na nim piwa. Zacznę od tego najśmieszniejszego. Byłem dzisiaj na siłowni. Wróciłem niedawno. No i się prawie zajebałem. Było blisko. Wciskałem ciężar i mi się zrolował na szyję sztanga. I mi przygniotła krtań. Mój spotter zaczął się śmiać z tego, zresztą też pod sztangą. No i tyle. Generalnie jakieś światło jest chujowe. Spróbuję z tym. O. Nienawidzę tej lampki. To mega śmieszne. I w sumie śmieszne w chuj. I teraz tak, czemu nagrywam dzisiejszy odcinek? No to jako już stwierdziłem, że mogę być sober from happiness, trzeźwy od bycia szczęśliwym. No bo tam, nie wiem, nie zdałem dwóch przedmiotów metrologii. Kurwa, czajcie, że jest przedmiot o tym, że po prostu ludzie mierzą rzeczy i muszą sprawdzać, czy je dobrze zmierzyli, czy źle zmierzyli i teoretyzować nad tego, może jakiś pomiar jest zły. Średnia arytmetyczna nie wystarczy. I dlatego mamy trzy rzeczy. Jest rzecz pierwsza, napój o smaku granatu z takimi kuleczkami w środku. W sensie, nie wiem co to, ma konsystencję mega śmieszną. I od niego zaczniemy. Będzie alkohol jak coś. W sensie, naprawdę nagrywam dlatego, że może nie jestem trzeźwy od szczęścia, może nie będę po prostu trzeźwy. Pachnie ładnie granatem. 210 ml. Nasiona bazylii. Jakiś skład podany, ile to ma? Nie wiem, nie przejmujmy się tym. Sam ten smak dobry. Nasiona bazylii. Może nasiona bazylii, ale sama zawartość bardzo dobra, ma taką konsystencję lekko żelkową. Jest naprawdę ok. Kolejną rzeczą jest Sprite. To wszyscy wiedzą, jak smakuje Sprite. I mamy też... Będziemy potrzebowali wody na przepicie. Mamy koktajl. Koktajl proteinowy, ma białko w sobie. 26 gram. To tak ok. Sam w smaku też granat, malina. Lubię granat.
Jak smakuje, pewnie można się domyślić, jest mleczny. Więc sprawdzamy rzeczy dla kontekstu, żeby ci nie wiedzieli, ci co wiedzą, żeby ten Jager, który ma zostać oddany, zostanie oddany. Ten Jager został wyjęty z barku rodziców. Dla przypomnienia, jak smakuje Jager. W ogóle jest jakieś 40-minutowa... Czemu ja nie piję alkoholu? Nie pamiętam. Zakręcam. No smakuje Jager, smakuje jak Jager. I będziemy sprawdzać, jak smakują rzeczy z Jagerem, które normalnie nie są pite z Jagerem. Przechodząc od tej najdziwniejszej do tej najmniej dziwnej. Więc zaczniemy od tego. Jest to odpowiednik, nie wiem, Monte, lol. Małe wodę, żeby to przemyć. Tego Jagerka. Tak trochę, nie dużo. Niech się tam zamoczy. Czy mam jakiś przedmiot do mieszania w pomieszczeniu swoim? O, coś mi się znalazło. Może tutaj? O, jest. Mamy flamaster. Kolor z góry jest taki lekko kawowy. Na dole taki jak wcześniej powinien być. No i tak. Nie zdaję z dwóch przedmiotów, z matmy 2 i piszę w swojej urodziny poprawę i z metrologii właśnie. Ale metrologia to żart, nie przedmiot. No i tak, było 40-parominutowy wywiad z Putinem, w którym słowo Polska padło 46 razy. Aha, 46 razy? Wiecie, to nie jest nic, to jest rozmowa z Putinem. Padło słowo Polska 46 razy. Z plusów Putin przypomniał wszystkim, że jedynym narodem, który stacjonował w Moskwie, byli Polacy. Fajnie. Pośledzone Monte z owocowym posmakiem. Lekko słodsze.
Czy do czegoś się nadaje? Nie. Chujowe. Ale jakie inne to mogło być? A. Tak, szklankę mam jedną. Przygotowaną. Mam wodę i chusteczki. Teraz przejdziemy do kolejnego tematu. Otóż nieznany osobnik. Wcale nie jakaś ruda kurwa. Nie, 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 skądże? Dowiedziałem się, że człowiek może nie zdać matury. To jest jak? Następnie znaleźć sobie żadnej pracy, nie uczyć się, ledwo zdawać prawo jazdy i spotykać się z prostytutką? Kurwa, co? Nie wiem, jakaś dziwna. Naprawdę. Nie polecam takiego zachowania. Warto by przestać być porażką dla rodziny. Coś zrobić ze sobą, może coś? Nie? Nie? Nie, lepiej nie? Chyba lepiej tak. Więc otwarcie zachęcam do popełnienia samobójstwa. No i temu rudemu, i innemu rudemu, i rudej. A generalnie rudzi ludzie. To jest pewna mała sprzeczność, bo to jest ludzie. Średnio ludzie. I wlejmy Jagera. Kolor już się zrobił taki. Ten Jager nie chce się rozpuścić do końca w środku, ma tę fajną konsystencję. A tam mleka jeszcze trochę jest, ale to tam chuj. A bo to jest zły korek. Water. Dolejmy. Ale tak trochę, żeby moja siostra jeszcze miała na jutro do spróbowania coś. O, nie będę złym bratem, chociaż doniosła na mnie. Nie fajnie. Nie polecam donosić na rodzeństwo, generalnie to nie popłaca. No i dzisiaj mój stary wyciągnął mi internet podczas grania Rankeda w lidze. Jak możecie się spodziewać, było to dosyć frustrujące. Znaczy, dokończyłem grę do danych komórkowych, ale kiepsko się grało, bo to wysoki ping. Na szczęście ziomek z drużyny wyszedł. Miałem loss mitigate'a, więc zamiast stracić chyba tam 11, nie, 10 LP mniej mi zabrało. Tylko tam 8 straciłem. Nie jest źle. To jest tak dziwne. Jakbyście pili alkohol z nasionami.
Giga chujowe. Ostatnim kandydatem miał być Sprite z Jägerem. Ale chyba doleję do tego po prostu Sprite'a, zobaczę, co się stanie. Do przerzedzenia smaku. Sprite jest generalnie dobry, więc Sprite Zero. Chłopaki, dziewczyny. Przedtreningówka ze Sprite'em. Banger. Mam pokażę. Mam Ghosta smaku Warheadsów, są te kwaśne żelki z zagranicy, arbuzowych. Naprawdę dobry, fajnie, fajnie pobudza. Chujowo się śpi w nocy po tym, więc ma wszystkie korzyści i dla zainteresowanych są dwa Ghosty. Jest Ghost Pump i Ghost Legend. I Pump nie ma w sobie stymulantów kofeinowych, Legend ma. I Pump jest dla samej pompy, jak sama nazwa wskazuje. Legend jest dla legend, szefów. Jak można nie korzystać z kofeiny? To jest prawie tak chujowe jak branie snusów. Branie snusów? Palenie szlugów? Kurwa. Cringe. Jak można konsumować alkohol? Znaczy nikotynę. Trzeba być niezłym gejkiem. No ale... Z wódką, bo... Wódeczka, rzeźka, limonka. I by bujało. Powiedzmy, że to koniec jagerowania na dzisiaj. Nie chcę mi się tego więcej pić. To będę się wysikać. Przy dobrych wiatrach. Mam na myśli pierda. Może się nawet wybiorę do kibla na dwójkę. To było dosyć spoko. Bo wracając z siłowni byłem w kebabie. Kebab jako taki. Godzina zła, bo nie było mięsa zbyt dużo. Wziąłem samą wołowinę, jakbym wziął z kurczakiem, to było trochę więcej. Nie lubię kurczaka w kebabie. Chyba że u Karima. U Karima jest naprawdę w porządku. Kebab Karim, polecam. I tylko kurczak, bo baran to skula mocy. Tak naprawdę to wołowina. Więc tak. Dużo surówki, sosu też mało. Taki... Nie byłem aż tak głodny, żeby dojść od tego. Nie wiem, wlać Sprite'a.
Yep. Ech. Miałem jeszcze jakąś jedną myśl w mojej głowie. A, właśnie. Jakbyście mieli czarnucha Nigera, to jakby zareagował Niger na bicz wodny? W sensie, wiecie, jakby niby woda, z drugiej strony bicz. To czy on by pracował, czy by nie pracował, czy by szedł do tego, czy przed tym uciekał? Jakby to jest dosyć spory paradoks. Tak samo, co mówi Chińczyk po zjedzeniu psa? Słyszałem ten suchar dzisiaj, jest mega chujowy. Taki Chińczyk mówi terakota. O, spadło na dół. Jest gęstsze. Mogę zrobić ranking ziomków na uczelni. Więc tak. S-tier. Antoni H. Taki ziomo. Adrian G. Taki ziomo. Aczkolwiek to pedał straszny. I chuj mu w dupę. Więc są oni. Roman H. Pokazałbym, jaki jest, ale jest tak szeroki, że się nie mieści w kadrze. Jakoś reinkarnacja trenera Pawła. Kto tam jeszcze jest fajny? Wszyscy są tak naprawdę fajni. Jest kolega Filip. W porządku. Szkoda, że nie został pilotem. No ale co? Zdarza się nawet najlepszy. Znaczy, jak byłby najlepszy, no to by został, ale nie jest. Ale i tak jest spoko. Jest Jakub R. To jest mega gitem. Szkoda tylko, że ogląda One Piece'a. I Unlucky. No i miejscowość, z której pochodzi, też dosyć sporo odbiera. Jest Norbert. Norbert jest GOAT. Bo jest. Jest przewodniczący Oscar, w którego trochę nie wierzyłem. Aczkolwiek jest mega szefem. Totalnie kieruje naszą grupę. Jest. Kto tam jeszcze jest? Jest Wojtek. Wojtek jest fajny. Cholera, teraz bym musiał wszystkich wymienić. Jest Alan. Specjalnie dla Alana nigdy nie zagram w Cyberpunka, a przynajmniej nigdy mu o tym nie powiem, bo będzie za szczęśliwy.
To jest PZ. PZ wygląda jak PZ. I ma śmieszne profilowe na Facebooku, jak stare dziady. Mnie to mega bawi za każdym razem. Jest Piotrek i drugi Piotrek, oba Piotrki są git. Kto jeszcze jest w mojej grupie wykładowej? To jest bardzo dobre pytanie. Jest Max. Max jest trochę kurwą, ale go lubię. W sensie, nie wiem, Maxowi nie dałbym tyle lat, ile ma lat. I trzeba z nim pojechać na kulki. On jeszcze jest Heszka w Meszka, znaczy był, bo odszedł. Wszyscy myślą, że go nie lubiłem, ale no chuj mu w dupę. Był cwelem. Słabszym od reszty, głupszym od reszty. Bardzo denerwowało mnie to, jak palił szlugi przy innych, chuchał dymem papierosowym w twarz, jak non stop przeklinał, nie potrafił się wypowiadać ani pisać. A generalnie kiebał od niego głupotą i tym, że gadał samemu do siebie na informatyce i było to dosyć, dosyć śmieszne. I tym, że dawał żółwik zamiast podawać rękę. Było to skrajnie żenujące. A, jeszcze jest Eryk. Eryk jest w porządku. Dzięki Bogu zdał z matmy. Chyba wszystkich pamiętałem. To tyle dzisiejszego odcinka. Wnioskując, najlepszy się okazał być Jager sam. Lepszy jest Jager z Red Bullem. To tyle. Dzięki. Cześć.